Śledzie świeże pieczone. Śledzie świeże pieczone to propozycja pysznej przekąski rybnej o pikantnym smaku, łatwej i szybkiej w przygotowaniu, pokazującej, że te morskie ryby można też zjeść w innej formie niż tylko ze śmietaną czy cebulką. Do przygotowania śledzi świeżych pieczonych potrzebne są następujące składniki. Oczywiście śledzie świeże, oliwa z oliwek, czosnek, papryczka pepperoni lub inna ostra, cytryna, a konkretnie skórka otarta z cytryny i pieprz. Do miski wlewamy oliwę z oliwek. Potrzebujemy około dziesięciu łyżek oliwy z oliwek. Następnie wyciskamy cztery ząbki czosnku. Czosnek dodatkowo możemy jeszcze rozgnieść łyżką, pomieszać go z oliwą. Następnie kroimy papryczkę pepperoni na niewielkie krążki. Następnie dodatkowo możemy ją posiekać. No i wrzucamy ją do oliwy z czosnkiem. Ocieramy skórkę z cytryny i dokładnie mieszamy. Na koniec możemy jeszcze popieprzyć do smaku. Jeśli ktoś woli, może też dosolić. Do miski wkładamy nasze śledzie, świeże śledzie, no i polewamy je marynatą. Pozostaje już tylko wymieszać dokładnie śledzie z marynatą, aby dotarła do każdego zakamarka naszych śledzi i zostawić najlepiej pod przykryciem, można przykryć folią. Zostawiamy tak na godzinę, żeby przeszły dokładnie smakiem. Po tym czasie nasze śledzie w marynacie wkładamy na blachę do pieczenia wyłożoną papierem pieczeniowym i w zasadzie pozostaje już tylko włożyć śledzie do piekarnika. Piekarnik rozgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy piętnaście minut. Tak wygląda efekt. Smakują rewelacyjnie, wyglądają apetycznie. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy!